Down around the corner and half a mile from here, you can see the long trains run and watch them disappear. Without love, and where do you be now? Without love.
Przy dźwiękach zespołu Story Monday rozpoczęły się obchody dwudziestolecia Ośrodka Kultury w Suchym Lesie. Do sali widowiskowo-sportowej przybyli zaproszeni goście oraz mieszkańcy gminy, by wraz z panią dyrektor Urszulą Habrych i jej załogą świętować tę wspaniałą rocznicę.
Tuż przed koncertem odbywały się działania teatralne na parkingu przed halą widowiskową. W środku pokazaliśmy to, jak ośrodek kultury działa przez fotografię, poprzez występ baletnic. Prezentowaliśmy również nasze prace wykonane przez uczestników pracowni ceramicznej, która odbywa się w filii w Złotnikach.
Po koncercie Story Monday, zespołu działającego przy Ośrodku Kultury, na scenie pojawili się goście, by złożyć na ręce pani dyrektor życzenia. Marszałek województwa, pan Marek Woźniak, podkreślił, jak wielkie znaczenie ma kultura w społecznościach gminnych.
Myślę, że podobnie jest, jeśli chodzi o działalność takich instytucji jak ośrodki kultury, że jednak bezpośredni kontakt z instruktorem, z kimś, kto swoją wiedzą, doświadczeniem, swoim talentem się podzieli, jest niezbędny, że to jednak daje pewną interakcję między ludźmi i ta interakcja jest niezwykle ważna dla kształtowania gustów, dla kształtowania wiedzy, umiejętności. To, myślę, jest ta tajemnica, dlaczego takie instytucje powinny jednak mimo wszystko istnieć.
Następnie wójt gminy, pan Grzegorz Wojtera, poinformował wszystkich przybyłych na uroczystość, że szesnastego listopada odbędzie się wmurowanie aktu erekcyjnego pod budowę nowego centrum kulturalnego w Suchym Lesie. Wiadomość ta cieszy wszystkich związanych z kulturą, ponieważ ostatnie dwadzieścia lat Ośrodek Kultury nie miał swojego stałego zameldowania.
Już w tej chwili pracują spychacze i koparki, cały czas obserwuję, ponieważ przychodzę na będę kilka razy dziennie, prowadzę taki nieoficjalny nadzór budowlany i cieszę się, że niebawem, niebawem powstanie piękny obiekt, którego zarys już mieliśmy okazję oglądać na wizualizacjach, na planach. Będzie to rzeczywiście przepiękny budynek i na pewno tam właśnie Ośrodek Kultury znajdzie swoje prawdziwe miejsce na następne dwadzieścia, może więcej lat.
Po życzeniach pani dyrektor Urszula Habrych podziękowała wszystkim za te dwadzieścia lat wspólnej pracy na rzecz kultury w gminie Suchy Las.
Przyznam się, że jestem niezwykle wzruszona Tym wszystkim, co się dzisiaj wydarzyło. Nie spodziewałam się ani takiej ilości osób, ani tylu pięknych, serdecznych słów, pięknych życzeń. Naprawdę to dla mnie bardzo szczególny i szczęśliwy moment.
Zakończeniem obchodów jubileuszu dwudziestolecia Ośrodka Kultury był koncert zespołu Raz, Dwa, Trzy. Zespół ten rozpoczynał swoją karierę również dwadzieścia lat temu i wtedy po raz pierwszy wystąpił w Suchym Lesie. Naturalnym było zaproszenie Adama Nowaka i jego zespołu, by uświetnili ten wyjątkowy wieczór.
A światło naprawdę niech budzi nas ze snu, zapala się w mroku i drży. Gdziekolwiek nas nie ma, gdziekolwiek jesteśmy, niech płonie.